Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Play Divine Divinity. I tak jak w kolejnym od... Pa, w kolejnym? W poprzednim odcinku My Bad e, zauważyliśmy, zobaczyliśmy, że wioska została zaatakowana. Hmm, dziwne. Przez orków, ale gdzie jest Zandalor? A dobra, Zandalor został wysłany już do Rady Siedmiu. Mamy już dwie osoby chyba, prawda? I teraz będę musiał zobaczyć, gdzie, gdzie się znajduje ten elfi doradca. Krasnoluda będziemy mogli zobaczyć dopiero później. E, I jeszcze jest jedna rzecz. Gołe spierdzielił nam gdzieś na koniec krainy. Nie wiem właśnie dokładnie gdzie. A ja z tego co pamiętam... Pamiętam, że nie pamiętam, gdzie jest dokładnie on. Dlatego spróbujmy na razie do Gildii Łuczników się przenieść, bo tam może być właśnie ten ambasador. A jeśli nie, to Lord, przywódca tej, gild, tej gildii łuczników może właśnie będzie wiedział, gdzie go znaleźć. Dlatego spróbujmy się dowiedzieć, co tutaj jest z nim. Adepci i tak dalej. O, już nawet nasta- nastawieni są do mnie pozytywnie elfy. Hmm. Dobra. A więc tutaj nie dowiemy się nic, gdzie się gość znajduje. No cóż, dobra. Będę musiał pomyśleć. A jak na razie, hmm, to będę musiał się też zastanowić. Ork, ork, hmm, gdzie jest ork? Dobra, wiem gdzie jest ork. Hmm, musimy poszukać, to jest w tych więzieniach, yy, w obozie orków, dobra. Na szczęście ja mam już tam cały obszar wyczyszczony, nie muszę się bać żadnego orka. Hmm. Ale miło by było nawet jakby jakiś tam wyskoczył. Przedtem cele były puste. O, jeszcze tutaj są moje szkielety. Bardzo ładnie patrolują tutaj wszystko. No dobra, no to wejdźmy najpierw tutaj. Nic nie ma, nic nie ma. To jest powtórka z rozrywki, pamiętacie? Eee, dobra, zobaczmy ten. O, jest! Kiedyś tutaj nie było. Hmm. Oj, gość mówi tak wiecie, słyszeć o czarnym kręgu, oni chcieć oszukać przywódców orków i tak dalej. A on ma wypowiedzieć to takie zdanie, to ten wyraz X B Z B R. <laughs> To będzie śmieszne. <laughs>
Stupid. Proxy wants to go to council Now! Ah, it works.
Lol. Okej. Nie, nieważny jest sposób, ważne, że udało się go sprowadzić. Hmm. Chochliki, chochliki, chochliki. Gdzie one mogą są? Już wiem. Ale, ej, kurde, dlaczego ja dostałem minus dwa do reputacji? No, przecież gościa uwolniłem. To powinien dostać nawet więcej jej. No dobra, no cóż, jeśli tak się sprawy mają, to dobrze. Mhm. Gdzie musimy teraz iść? Teraz do Verdistis. Przynajmniej tak myślę. Okej. Czyli teraz do zajazdu, do zajazdu księżą, ksią, książąc... Kurwa. O kurde, dobra, nieważne. Do zajazdu książęcego. O, książęcego! Dobrze, dobrze powiedziałem. Wow, co to mi się stało? O wytyfy. Zminimalizowało mi grę. Okej, już wszystko jest naprawione. Aktualizacje mi jakieś wyskoczyły i po prostu zminimalizowała się gra. To tyle. Mm, no nie, no <laughs> już myślałem, że coś mi się stało znowu. No dobrze, idziemy do zajazdu książęcego. I tam musimy poszukać chochlika. Z chochlikami to ja miałem naprawdę mało do czynienia, praktycznie z jednym tylko. O, akurat przy okazji zobaczymy, co on ma do nas do sprzedania. Mm, tak, jakieś runki, ale to nam nie jest potrzebne. Czy w ogóle jest tutaj coś, co nam się przyda? O, nie za bardzo. Może mam coś do identyfikacji. Też nic. Jednakże możemy mu, o, wrzucić tą laseczkę. No dobrze. Mm. Dobra. Tego się nie będę pytał już nic. A... <laughs> Boże. To jest skromny człowiek z ciebie. Ja zabijam tutaj demony i tak dalej, ale nie, ty i tak zrobiłbyś to lepiej. Cholera. Nie mogę nacisnąć sobie na Afrasama. O. Dobra, czyli u niego nic nowego. Ja, chciałbym tutaj zostać troszeczkę dłużej, odprężyć się, no ale nie mogę. Kotek? Muszę tutaj z kimś porozmawiać. Nie, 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 nie potrzebuję tego. Chodź, wychodzimy, mój demonie. Nie chcą nas tutaj, to nie. Dobra, tutaj nic nie ma. To na górze pewnie będzie ktoś. Nie, na górze to w ogóle nie ma nic. Dobra, więc tutaj... A, dobra, jest jeszcze jeden pokój, zapomniałem całkowicie o nim. Mm. Hmm.
Aha, dobrze. Dobra. A więc zobaczyliśmy na przepowiedni chochlika, ale to nie był on. Chodzi o chochlika, który jest w kuli. Czyli... A my ją dotknęliśmy i zostaliśmy przeniesieni.
I don't have a key that fits this lock.
O! Do jakiegoś takiego miejsca. Co to jest? Wygląda mi to na jakiś wielki obóz. Yy, ogród. A co to jest za misja? Wkrocz do magicznego świata. No dobrze. A więc tak zrobimy, jednakże... Groby, no to od razu się miło zapowiada.
I have too much to carry. I must drop some items first.
Ale cudownie. Co tutaj jest napisane? No to nigdy nie patrzyłem nawet na to.
Here lies a young knight. Here lies
D J Ham... D J Hammera? <laughs> Okej. Oj, nawet nowa muzyczka gra nas raczy takimi rzeczami.
Here lies an elven lady.
O rany, co to jest ten D J Hammer?
That was agreeable. I have too much to carry. I must drop some items first.
O. No nie, jeszcze zaczęło padać. O da fuck. A! O, tego nie pamiętam. No ale dobra. Uderzył nas piorun. Super. Idziemy. Co nas tutaj spotka? Co nas tutaj spotka? Co to jakaś osa, pszczoła, whatever? O, pszczoła, pszczoła. Hmm. Okej, czyli e, pomożemy teraz królowi os w odparciu ataku jakichś zmutowanych os. Oj, kurde, jakaś zielona, o. Hmm.
Hmm. Hmm. No i kurczę, czy pomóc im, czy nie? Troszeczkę... Nie, ja pomogę słabszym. Hmm. No nie, no i teraz kurczę, no tak dziwnie się poczułem, wiecie co? Hmm, no cóż, w każdym razie trzeba wykonać tą misję. Będę musiał ją wykonać. Tego, kurczę, no... A! Jednakże, nieważne jak to jest, ja wolę jakoś dziwnie tak pomóc osom. Yy, nie osą, a yy, pszczołom. Takie miłe, bezbronne się wydają. I rzeczywiście są słabszym gatunkiem. Ci sobie porad- dadzą radę, nawet beze mnie. Tak to muszą pomagać. Wow, sporo ich tutaj. I są naprawdę silne. Wow, fuck. Dobra, może mur szkieletów. O, dobra, taki chuj. Ach, pomogą nam. Tam, co się dzieje? O nie, wszystkie umierają. Wow, ile tego tutaj jest. Dobra, ten czar jest beznadziejny. To może będzie lepsze. O tak, o tak, o tak, o tak, o tak. Daliśmy radę. Hops. Okej. Dajemy radę, dajemy radę. Eee, co, tutaj jest pszczoła. Dobra. Mój demonie, jak się trzymasz, dobra. Na szczęście jest wszystko ok. Pszczoły nie da, zadają ci jakiegoś dużego... Yy, osy nie zadają ci jakiegoś dużego damage'a. Nie trzeba się martwić. Wow, ale co tutaj się dzieje? No to jest nieco gorsza sprawa. Tutaj już sobie przyzwę demona. O tak. I niedługo będzie kolejny poziom. Ja pomogę tutaj. O, jak damage. No kurde. Okej. To. I możemy lecieć dalej. Miksturki O P. <laughs> O! Jak słodko. No, nieźle tutaj nabiliśmy tego expa. Jednak się opłacało.
Items first.
Dobra. Czy co dalej? Czy coś dalej? Ropucha. Jeszcze jej tutaj brakowało. Wow, ile ich tutaj jest? No co jest? No co jest? Jakaś... O.
Okej, zabij mnie za to. I tak wiesz, że zginiesz. O, proszę bardzo. Mhm. Nawet jako pszczoła jesteś naprawdę. Yy, osa. Nie wiem, dlaczego mi się to myli, no bo ja nigdy nie widziałem tutaj jakiejś różnicy, to wiecie. Zresztą po co mi to było? Po prostu jakoś tak bardziej sobie cenię pszczoły? Nie, po prostu są dla mnie takie przyje-, przyjaźniejsze. Zresztą widzicie, mnie to po prostu poruszyło, że one... Że, że osy stały się takie straszliwie agresywne, zmutowane i tak dalej. Mm, czyli tak jakby, nie wiem, cheatowały z życiem. <laughs> Jakby to można było tak dziwnie nazwać. Co to jest, o matko święta. O, czy po tej stronie znajdę coś ciekawego? Może jakieś eventy? Nie no, w tej grze to jest tak mało trochę tego, no ale cóż, dobra. Obejdźmy sobie już go dookoła. Już tam widzę zielony znacznik. Już wiem, że tam jest mój przyjaciel, który pomoże mi. O Jezu, dawaj tą, tą stroną idziemy. O, już, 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 ja was zaprowadzę. No da fuck. Dobra, idziemy sobie naokoło. Na szczęście, o, ja tutaj nic nie dotykam. Ech, dobra, wracamy. Hmm, rycerz poziomu dwudziestego szóstego. No kurczę, interesujące. Co to jest? Magiczna moc. Hmm. Co to do nie? O, wtedy moglibyśmy już zamrazić praktycznie, no wszystko. Wszyściuteńko moglibyśmy już. Ja mam tylko jeden punkcik, kurczę, tylko jeden punkt mam do zużycia, no to tak dziwnie. Dobra, w każdym razie... E, no nie wiem, to... Czy to?
How
Nie, dajmy to, będziemy sobie zamrażać każdego potwora. O, tak. Dobra, w razie czego to ja sobie ciebie uleczę już, demonie. Was też, moje skorpiony niezniszczalne. I możemy iść już.
This is locked tighter than a dwarf's alehouse.
Aha. E, dobra, jeszcze musimy tylko pójść do tej królowej. Królowo, gdzie ty jesteś? Bo ty musisz nam dać klucz. No i zniszczyliśmy przecież wszystkie osy. No to, no ej, no. Hmm. Mam nadzieję, żeby ta babka nie oszukała. Dobra, tu jest pszczoła. A ja muszę poszukać ich królowej. O dobra. Tutaj jest dużo tych kluczy.
Aha, dobra, bo jeszcze tutaj zostały osy. Może ja muszę je po prostu wszyściuteńkie wypędzić. To nie tak, że... Okej. Chyba jeszcze jakieś została. Z tego przynajmniej wynika. Dobra, nic, nic. Jak na razie nic.
The door appears locked.
Nic. No to ja może poszukam na ziemi tych kluczy. Okej. Jest klucz, bo to właśnie chyba na tej podstawie jest. Okej. Jakieś fajne rzeczy, ale to mnie nie interesuje.
I have too much to carry. I must drop some items first.
Eee... Dobra, tutaj nie ma żadnych kluczy na ziemi, czyli to... Ech, niezbyt interesujące rzeczy, no ale dobra. Eee, kolejny dzban. Zamknięte tym razem. O, jest klucz. Fajnie przemyślane, naprawdę fajnie. O, wytyfy! <gasps> Dostałem kolejny level? O tak, o tak z dupy? Nie z dupy, nie z pietruchy? Wow, dziwne. O, ale dobra, nie... <laughs> Mi tam to pasuje, spokojnie. Okej, co nam ogólnie daje? Hmm, tylko inteligencja, jakoś tam to nie wpływa znacząco na e, siłę czarów. To mi troszeczkę tak, a, tak troszeczkę źle na mnie działa. No dobra. Co nam będzie potrzebne? Czy coś w budowę? Ja mogę sobie wreszcie dać swoją siłę, żebym mógł sobie tak normalnie już, wiecie, bez potków nosić różne zbroje. Tylko że ja nie wiem dokładnie, ile mi jest to potrzebne, dlatego na razie poczekam sobie z tym. A na razie musimy sobie dać jeden punkcik w jakiejś rzeczy. To jest interesujący czar, ale nie będzie nam potrzebny. Czekam na to, ale to jest dopiero od trzydziestego, trzydziestego szóstego poziomu. Ja mam aktualnie trzydziesty drugi, dlatego piorun, no mam nadzieję, że będzie ok. Chyba że jeszcze jest iskra, ale to nie, bo to jest wolne, jakieś dziwne. Dobrze, w każdym razie tak, na razie zostawmy to. Poszukajmy, czy może jeszcze mamy do załatwienia jakąś osę brzydką. To jest kurczę, może nam akurat umknęła. O, te klucze pozbieram. Może to właśnie one są tutaj kluczowym zajęciem.
Wonderful.
Okej. Na to nie mam czasu, tutaj chyba wyjść nie mogę sobie. No ale dobra. Czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? Bo widzicie, skończymy tą krainę i będziemy mogli już zakończyć odcinek. Chciałbym dłużej, ale nie mogę po prostu.
The container appears locked.
No co jest, kurde? To zostało otworzone, no kurde. Aha, dobra, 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 dobra.
This door is locked tighter than a dwarf's ale purse.
Może to już jest to? No da fuck. O co chodzi? No wszystko już zostało zebrane, zabite i tak dalej.
No tutaj nic nie było. Hmm. Nie lubię, jak się tak czas przedłuża tak sztucznie, bo szukam czegoś. Okej, tutaj mamy jeszcze jedno. Fuck yeah, ale to jest nadal jakiś... No wreszcie, wreszcie, kurczę. Trzeba było otworzyć po prostu wszystkie te dzbany. O, wytyfy! No to teraz już mam na piątym poziomie. A, udało nam się go zamrozić. Nie ma jakiejś tam... Anioł zemsty.
I have too much to carry.
Hmm.
I must drop some items first.
Okej. Ej, o co chodzi? Ja mam piorun przecież na piątym poziomie, prawda? O nie, no co się stało? Coś mi się zbagowało chyba. Bo nie wrzuciło mi na kolejny poziom. Hmm. Dobra. Może po prostu... Teraz będzie? Nie, nadal. Przecież dodałem punkcik. Mam na to niezbite dowody. No kurde. Coś się zepsuło. Dobra, w każdym razie sobie zapiszę tutaj. No nie, no muszę to nagrać, no bo... Fuck. Tak ta pszczoła mnie jakoś, kurde... Nie wiem. Dziwnie się czuję. Hmm. No co, no tego jeszcze nie otworzyłem.
Door appears locked.
Dobra, to muszę w każdym razie to otworzyć. A do tego muszę znaleźć klucz. Który jak na razie nie widzę nigdzie. Dobra, może się wrócimy.
I have too much to carry. I must drop some items first.
Tutaj, tutaj jest już zrobione to. Tak, tak, tak. Udało mi się pokonać osy, no ale co mi z tego? O, dobra, tutaj mamy jeszcze nieotwarte jedno.
Superb!
Hmm, też nam bardzo dużo dało. No! Wreszcie, kurde. Co teraz? Otworzyliśmy już wszystkie. Może teraz się to uda, bo teleportowało nas, no to musi chyba coś tutaj się dziać.
This door is locked tighter than a dwarf's ale purse.
Mhm. No to super. The fuck. Hmm. Jak odkryję, co tutaj, o co tutaj chodzi, to zaczniemy odcinek znowu, ok? Dobra. Wybrałem po prostu inne zakończenie. Chodzi mi o to, bo coś tam się po prostu zbagowało, wiecie o tym. I wybrałem walczyć po stronie os. A więc tak, musieliśmy pod koniec oczywiście zabić tą królową pszczół i z niej wypadła, oprócz, tej, oprócz właśnie tej runy, jakieś jeszcze inne fanty, księga, przyzwanie szkieletu i szafirowy klucz.
I have too much to carry. I must drop some items first. Too much to carry. I must drop some items first.
Oprócz tego rozlosowałem sobie tak, że dodałem do zamrożenia i do piorunu, tak jak przedtem. Umiejętności dałem sobie do siły wreszcie, plus jeszcze dwa do inteligencji mi zostało. A więc klucz mamy, już mamy wszystko.
I have too much to carry.
Oprócz tego dostaliśmy jakąś zbroję.
I must drop some items first.
Także mam nadzieję, że to się chyba to drugie zakończenie walcząc z osami, znaczy z osami, a przeciwko pszczołom, chyba się le bardziej opłaca, powiem wam. Cóż, w każdym razie, tak na razie się to odbywa. Zobaczymy, co będzie dalej. No idziemy, idziemy, idziemy.
Locked.
Jeszcze to otworzymy sobie. Uuu, dobra, jak nie możemy, no to ciul z tym. Idziemy tam, tam, tam. Otwieramy. Okej, udało nam się. Pięknie. I jest Antks. Hmm.
Flax, flax. X, go to council. Very easy.
O Boże! Gość... Bardzo łatwe, bardzo łatwe rzeczywiście. Dla chochlików to jest bardzo łatwe słowo. No, mówi, że tutaj się krył. Ja tak sobie myślę, że tutaj naprawdę niezła rada. Także nie było to jakąś wielką torturą, mam nadzieję. O, spalone krzesełko. No dobra, to jest jeden chyba dyskomfort. Co tutaj jest? Albo się gdzieś coś yy, zbagowały... Yy, zbagowało się światło, albo tak jest rzeczywiście, że tutaj tak na niebiesko. No dobra, nic nie ma, no to co ja będę tam łaził? Idziemy stąd. Mamy gdzieś niebieską kulę, a my razem zgromadziliśmy kolejnego członka, dzisiaj już chyba trzech. Także wychodzimy stąd za pomocą tej kuli, której nie wiem gdzie jest. Dobra, whatever. <laughs> Gdzie jest ta kula? Dobra, w każdym razie ja sobie już wrócę sam. Chyba że tutaj znowu, bo kurczę. Jest lina. Nie. Dobra, nieważne, już sam sobie stąd wyjdę. A na razie żegnam się z wami, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!